Budowlani Lublin w tym meczu w czerwonych koszulkach to zespół, który w poprzednim sezonie walczył w barażach o awans do Ekstraklasy. To zespół, który kiedyś w Ekstralidze rugby grał, ale to zespół, który stracił kilku bardzo poważnych, podstawowych wręcz zawodników, no i nie prezentuje już takiej siły jak dawniej. Pierwszoligowa drużyna klubu sportowego Budowlani Łódź to dla odmiany zespół no, właściwie amatorski, który jednakowoż zgrywa się ze sobą coraz lepiej, co udowodnił w poprzedniej kolejce tydzień temu, co Państwu prezentowaliśmy, kiedy pokonał Legię Warszawa. No ale z budowlanymi z Lublina gra wyglądała zupełnie inaczej, chociaż przez większą część pierwszej połowy meczu to nasi przebywali w okolicach pola punktowego gości. Nie potrafili jednak żadnej z tych okazji wykorzystać, a tymczasem Lublinianie, kiedy pierwszy raz pojawili się pod łódzkim polem punktowym, zdobyli przyłożenie. Na dodatek podwyższyli i prowadzili siedem do zera. Tuż przed zakończeniem pierwszej połowy meczu znów łodzianie wpuścili zespół gości na swoją połowę boiska. Czym to się skończyło? Dosyć długie przegrupowanie, rozrzucenie piłki na prawą stronę, właściwie bardziej na środek. Akcja przerwana przez sędziego, próba i zero dziesięć do przerwy.
Dominowaliśmy, terytorialnie utrzymywaliśmy grę na ich połowie. Dwie, dwie, dwie wyprawy budowlanych, punkty nam się nie udało. No przykro.
Nastrój trenera Zająca, zawodników budowlanych Łódź i ich kibiców zdecydowanie poprawił się pięć minut po rozpoczęciu gry w drugiej części spotkania. Popatrzmy na tę akcję, bo naprawdę była bardzo ładna. Przerzucenie ciężaru gry na prawą stronę boiska. Tutaj łapany za szyję zawodnik łódzki, sędzia więc trzyma korzyść dla gospodarzy. Bardzo rozsądnie natychmiast przerzucona gra tam, gdzie jest mniej liczna obrona zawodników z Lublina, ale ci jednak ustawiają defensywę, zatem trzeba próbować inną metodą. No i teraz może uda się sformować mola. Tak właśnie mocno pchają łodzianie. Są bardzo bliscy przyłożenia. Sędzia patrzy, gdzie jest piłka. Piłka dotyka pola punktowego. Przykłada Bartłomiej Zabokrzycki, który gra w tej drużynie razem z ojcem, a Wojciech Walas udanie podwyższa. I jest już tylko siedem do dziesięciu. Lublinianie prowadzą zaledwie trzema punktami, ale łodzianie łapią wiatr w żagle. Robią to, czego nie udało się robić w pierwszej połowie, czyli przeprowadzają udane akcje punktowe. Raz jeszcze Zabokrzycki po pięknej indywidualnej akcji i Budowlani Łódź obejmują prowadzenie czternaście do dziesięciu, bo Wojtek Walas podwyższa skutecznie po raz drugi. czternaście dziesięć to sytuacja komfortowa, wydawałoby się, nie w rugby i niekiedy popełnia się takie błędy. To młyn pod naszym polem punktowym, łapie piłkę zawodnik budowlanych, za to łódzki zespół ukarany jest tak zwaną karną piątką, czyli punktami, po których następuje podwyższenie na wprost słupów i znów Lublinianie obejmują prowadzenie siedemnaście do czternastu, a że ich formacja młyna jest dużo silniejsza od formacji młyna łódzkiego, zatem nasi przegrywają w tym elemencie gry. Na dodatek grający trener Krzysztof Zając ukarany żółtą kartką opuszcza boisko na dziesięć minut, a budowlani z Lublina wpychają młynem piłkę na nasze pole punktowe i jest po udanym podwyższeniu już dwadzieścia cztery do czternastu. Nie koniec było na tym, bo jeszcze jeden młyn zawodników z Lublina, jeszcze jedna udana ich akcja. Łodzianie potężnie już zmęczeni, grający już praktycznie w częściowo rezerwowym składzie, nie potrafili się temu przeciwstawić. W ten sposób zespół budowlanych Lublin zdobył dwudzieste dziewiąte punkty. Ten mecz zakończył się wynikiem dwadzieścia dziewięć do czternastu, bo ostatnie podwyższenie trafiło w słupek.
Musiałem dokonać roszad w drugiej linii młyna i nie było wspieraczy i, i przegrywaliśmy dużo piłek z młynów, czyli fragmenty stałe, a do tego Lublin dysponował świetnie dysponowanym molem autowym, którym po prostu zdobywał teren, no i punkty.